Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Gmina Starachowice z powiatem starachowickim i z ościennymi gminami rozszerza zakres działania Starachowickiej Karty Seniora sześćdziesiąt plus o ościenne gminy. Dzięki temu mieszkańcy, którzy ukończyli sześćdziesiąty rok życia, będą mogli korzystać z ulg i zniżek u partnerów programu Starachowicka Karta Seniora sześćdziesiąt plus. Mieszkańcy ościennych gmin od lat pytali o taką możliwość i dzięki temu, że nawiązujemy współpracę z wójtami, z z panem starostą, możemy ten katalog i ten zakres rozszerzyć o sąsiednie miejscowości. Dziś podpisujemy wspólnie z panią wójt Marzeną Bernat, wójt gminy Brody, umowę na współ-, o współpracy. Mam nadzieję, że również z terenu gminy Brody dojdą nam kolejni partnerzy, a mieszkańcy tej gminy chętnie będą korzystali z ulg i zniżek, które są już zagwarantowane przez siedemdziesięciu dziewięciu partnerów, którzy do tej pory wyrazili chęć przekazywania właśnie ulg, zniżek na swoje produkty, na swoje usługi w ramach Starachowickiej Karty Seniora sześćdziesiąt plus.